Siemaneczko, jestem Barti i witam was na filmiku, pod którym będziecie mogli wygrać moje konto z PL-a. Jest to Mental, 55 poziom, serwer Negros, Królestwo Niebieskie, level 55, już mówiłem. Dobra, nazywa się on, ta postać nazywa się Mental 990. Na tym koncie są jeszcze dwie postacie, ale one są jakieś takie, na jednym grałem 7 godzin, na drugim 5 godzin, na tym głównym grałem 5 dni, 1 godzinę. Nie ma ona żadnej gildii, no ale jeśli chcecie wiedzieć, jak je dostać, czekajcie do końca, ja wam wszystko opiszę. A teraz zaczynajmy. Jak widzicie, jesteśmy tutaj sobie w M1. Mamy bojowca na sam start, trochę wygłodniały, pewnie jak go dostaniecie, to już zdechnie, więc będziecie musieli sobie kupić jakąś tam odżywkę, tą różę taką dla niego. Zacznijmy może sobie od EQ. Sorry za trzeszczące krzesło i za dźwięki w tle, no ale musicie to przeżyć. Mamy fryzurkę, długie włosy czerwone od poziomu 35. Dałem za nią jakieś 20 kk. Pewnie przepłaciłem, no ale olać to. Dobra, opcją drugą jest, rzeczą drugą jest szarfa za 50 smoczych monet. 50 smoczych monet kupiłem sobie za 50 kk, więc 50 kk mniej więcej to będzie warte. Kolejną rzeczą jest, załóżmy, że żalek plus 8, 15 kk, 20 kk pewnie za niego wyciągniecie. Kolejną rzeczą jest FMS-ik plus 9 oczywiście. Ładnie się tutaj błyszczy, prezentuje. Średnie obrażenia 33 i 2 zepsute kamienie. Oczywiście zepsute kamienie to jest troszeczkę lipa, no ale 50 kk na pewno za niego dostaniecie. Kto wie, czy nie więcej. Ja dałem za niego 70. Kolejnym przedmiotem jest zbroja śmiertelna plus 9. 2K PZ, 2KD całe, jedno obrony plus 3 i drugie przyspieszenia, czyli speeda plus 3. Kolejną rzeczą jest okrągłe, tam nieważne, srebrna bransoleta plus 9, dałem za nią jakieś 40-50 kk, nie pamiętam już. Kolejną rzeczą są ebonity plus 9, 50-60 kk możecie sobie za to wołać. Deszczowe buty plus 5 to są tylko dla Peżeta. Dobra, co tutaj mamy jeszcze w ekwipunku? Mamy tutaj 12 kk.
Jakieś książeczki, są tutaj wirki, chyba z 6. Fioletowe miksturki, bodzie, wirki znowu, jak widzicie, instrukcja, wirek, szybki atak. Zaraz będę kaszlał, o kurde. Wirek, bodzie, znowu 3 koziki plus 0,500k na pewno dostaniecie. Instrukcja kolejna. Kolejne 3 potki. Tutaj duchowe jakieś rzeczy z tej skrzyneczki. Tutaj już nic nie ma. I tak. W depozycie są jeszcze jakieś rzeczy z tej skrzyneczki i tam jakieś takie śmieci. Ale hasło do depozytu to jest 60. Jakby ktoś chciał <clears throat> wiedzieć. Teraz jak otrzymać to konto ode mnie. Jeśli chcecie otrzymać to konto, musicie dać łapkę pod tym filmikiem, zasubskrybować mój kanał, a następnie wpisać w komentarzu własny mail. Po co własny mail? Ponieważ o wygranej poinformuję Was właśnie tam. Napiszę Wam login i hasło na tego maila, więc podajcie takiego, na którego znacie hasło i tam pogratuluję Wam na pewno. Opcją kolejną jest takie dla mnie informacja, dlaczego byście chcieli to konto. Możecie się rozpisać, możecie coś fajnego wymyślić. Kolejną opcją jest, jakie macie doświadczenie w metku. Nie wiem, tam możecie lata podawać, dni, godziny. Kolejną opcją jest, ile macie lat. Tak z własnej ciekawości, żeby zobaczyć, kto by te konto dostał. Będę robił takie losowanie, nie napiszcie to. Ale i tak wylosuję jedną osobę z tego. Nie będę patrzył, kto ma najfajniejsze takie, najwięcej godzin, najwięcej dni, największy poziom osiągnął. A właśnie o poziomie chyba nie mówiłem, jaki największy poziom osiągnęliście oczywiście w metku, jeśli osiągnęliście jakikolwiek. Zrobię po prostu losowanie. Jak będzie was zapewne nie będzie dużo chętnych osób na to konto, no ale wezmę karteczki, napiszę, jak będzie 10 osób, wrzucę do, nie wiem, do jakiejś miski, zamieszam, wyciągnę jedną osobę i ta osoba wygra. Oczywiście nagram z tego filmik, żeby nie było. Dobra, zrób te rzeczy, a może kiedyś się odezwę. Tak, jak to się nazywa. Ogłoszenie wyników będzie w marcu. Mamy luty, marzec, 14 luty dzisiaj jest, wrzucę to pewnie jutro albo pojutrze, więc będzie 16 mniej więcej. Tak, 16 marca możecie się spodziewać, cały miesiąc, więc może kilka osób się uzbiera do losowania. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że konto Ci się spodoba. Narka.